Jak rzeźbić w Blenderze? No więc tak, na początku mamy taki sobie obiekt. No i dobra, nic on nam nie będzie potrzebny. Po prostu dodajemy sobie tak. Dodajemy sobie, to będzie um, Shift A. No i tutaj sobie dodajemy um, siatka i strefa U V. No i super. Tylko że jakby jest to tutaj. No i mamy ją. Teraz tak, szybko tylko dodajemy sobie do niej mo- modyfikator, a do niej będzie modyfikator taki, yy, który nazywa się dokładnie Generate i Multi-Resolution. Nic więcej. Klikamy sobie teraz tak, Shade Smooth. Tylko gdzie ono jest tutaj, ok, klikamy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć może. No i super, no i super, no i teraz przechodzimy sobie do trybu rzeźbienia. No i teraz możemy sobie rzeźbić. To w sumie wszystko. A jeżeli chcecie, żeby te rzeźby były jeszcze dokładniejsze niż są, chociaż i tak są dokładne i na pięciu to ten wasz komputer pewnie już się będzie zagrzewał, no to możecie sobie powiększyć tutaj subdivide. I to wszystko. Siema.